Jeśli oglądasz ten film, to z prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością należysz do szacownej gromady ssaków. Wiecie, nie jest łatwo omawiać grupę, w której znajdziemy ryjówkę etruską ważącą poniżej 2 gramów, jedna złotówka waży 5, i jednocześnie płetwala błękitnego o masie 130 ton. Załadowany tir to około 40 ton. Nie jest łatwo omawiać grupę z należącym do niej drążącym korytarze w ziemi kretem i doskonale odnajdującym się w powietrzu nietoperzem. Ale to, że nie jest łatwo, wcale nie znaczy, że się za to nie zabierzemy. Już pewnie dostrzegliście, że jednym z głównych tematów dzisiejszej odwróconej lekcji będzie różnorodność ssaków. I zgoda, różnorodność jest wręcz kosmiczna, patrz ryjówka i płetwal. Ale przecież muszą być jakieś cechy wspólne, no mówimy o jednej gromadzie zwierząt, zatem by należeć do grona ssaków, należy posiadać kilka cech. Najbardziej ssacza cecha ze wszystkich ssaczych cech to karmienie młodych mlekiem matki. Proces wydzielania mleka przez samice ssaków nazywany jest laktacją, a cechą, która jest konsekwencją laktacji, jest odruch ssania u małych ssaków. Dalej przepona, mięsień oddechowy, który oddziela jamę brzuszną od jamy klatki piersiowej i umożliwia wykonywanie ruchów oddechowych, ale nie tylko dzięki jej ruchom i zmianom ciśnienia w jamie brzusznej ułatwia także ssakom, a jakże, defekację. Będąc przy temacie oddychania, warto wspomnieć o bardzo wydajnych płucach, o budowie pęcherzykowatej, które dzięki olbrzymiej powierzchni są bardzo wydajne i zapewniają odpowiednie natlenienie, pozwalające na wysoką aktywność i utrzymywanie stałej temperatury ciała. Obecność włosów, które mają różne funkcje, utrzymanie odpowiedniej wilgotności na skórze ssaków, pełnią też rolę termoizolacyjną, zapewniają kamuflaż, a mogą mieć też funkcje czuciowe.
Zróżnicowane uzębienie, czyli heterodontyzm. Bardzo ciekawa cecha. Zwykle są to cztery grupy zębów, sami zresztą też tak mamy, a więc siekacze, kły, przedtrzonowe i trzonowe. Dołóżmy jeszcze zróżnicowanie na dwie grupy zębów mleczne, które są stopniowo wymieniane na zęby stałe. Małżowina uszna, taka tam chrząstka w okolicach narządu słuchu, a żadna inna grupa zwierząt na taki wynalazek nie wpadła. Dalej trzy kosteczki słuchowe, młoteczek, kowadełko i strzemiączko. A jeśli interesuje Cię temat ucha, to zajrzyj do tej karty i nadstaw uszu. A tak swoją drogą, tam na dole jest kilka innych przycisków, których kliknięcie bardzo mi pomoże w rozwoju tego kanału. Mamy już cechy wspólne, wróćmy zatem do różnorodności. Na ten temat możemy spojrzeć przez pryzmat wielu środowisk, jakie ssaki zamieszkują, a w konsekwencji wielu ciekawych przystosowań. Zanim jednak zaczniemy, spójrzmy jeszcze na jedną cechę, a mianowicie stałocieplność. Wprawdzie nie jest to wynalazek tylko ssaczy, ptaki też były stałocieplne, a o ptakach gadaliśmy sobie o tutaj, jednak ta właściwość mocno uniezależnia od warunków środowiska, dlatego ssaki mogły opanować tak skrajne warunki jak gorące pustynie i zimne lody Arktyki. Skupmy się zatem na ciekawych przedstawicielach ssaków zamieszkujących różnorodne środowiska. Ląd. Mamy tu ssaki naziemne. Największy z nich to słoń afrykański ważący nawet 7,5 tony, który żyje nawet 70 lat. Długie ciosy, czyli taki znak rozpoznawczy słoni, oczywiście poza trąbą, to wcale nie są kły, jak się je często nazywa, a siekacze, które na dodatek rosną przez całe życie zwierzęta. Wielkie uszy służą słoniom do termoregulacji, są cienkie i świetnie ukrwione, zatem wachlując nimi słoń chłodzi przepływającą tam krew. Mamy całą grupę ssaków nadrzewnych, małpy, leniwce, czy obecne w naszym kraju popielice. Popielica jest nadrzewnym gryzoniem o nocnym trybie życia i wyjątkowo długim okresie hibernacji, czyli snu zimowego trwającego mniej więcej od października do maja, a czasem nawet czerwca. To oczywiście nie koniec. Ssaki lądowe to także te mieszkające pod powierzchnią ziemi, jak dobrze nam znany kret czy absolutnie fascynujący golec piaskowy.
mieszkający w Afryce. To wyjątkowe zwierzę żyje w stadach przypominających kolonie pszczół, gdzie jest królowa, dominujące samce, robotnicy. Przypomnę, że golec jest ssakiem. Wielkie siekacze wykorzystuje do kopania rozległych korytarzy, bo golce prawie nigdy nie wychodzą na powierzchnię. Ssakami lądowymi są także nietoperze, fantastyczne stwory, które jako jedyne z omawianej gromady opanowały zdolność aktywnego lotu. Gdybyście się zastanawiali, czy są takie straszne, jakie popkultura przedstawia, wyobraźcie sobie, że jeden osobnik może zjeść kilka tysięcy komarów w ciągu nocy. Przez wieki narosło wiele mitów wokół tych fascynujących zwierząt. Moim ulubionym jest fakt, że wczepiają się we włosy. Być może ten przesąd był formą kontroli nad kobietami, by nie wychodziły z domu po zmroku. Wydają z siebie dźwięki o wysokiej częstotliwości, które odbijają się od obiektów w przestrzeni i wracają do czułych nietoperzych uszu. W ten sposób tworzą w czasie rzeczywistym mapę przestrzeni, co czyni je jeszcze bardziej interesującymi, a zmysł ten nazywany jest echolokacją. I nie, nietoperze nie piją krwi. Jest wprawdzie kilka południowoamerykańskich gatunków odżywiających się krwią ssaków, ale wszystkie obecne w naszym kraju są owadożerne, a więc z naszego punktu widzenia szalenie pożyteczne. Ssaki znajdziemy też w morzach. Wcześniej wspomniane wieloryby, delfiny, tajemnicze narwale. Wszystkie je łączy przekształcenie kończyn w płetwy, ale mimo wodnego trybu życia nadal oddychają płucami. Na koniec jeszcze słów kilka o rozmnażaniu i rozwoju tych zwierząt. To właśnie rozwój jest podstawą do podziału ssaków na łożyskowce, torbacze i stekowce. Te pierwsze to zdecydowana większość gatunków i są to zwierzęta żyworodne o typie zapłodnienia wewnętrznym, a czas rozwoju wewnątrz ciała samicy nazywany jest ciążą. Nazwa tej grupy wzięła się od łożyska, narządu pojawiającego się tylko w trakcie ciąży. Naczynia krwionośne matki i dziecka w łożysku przebiegają blisko siebie, co umożliwia wymianę substancji między tymi dwoma organizmami. Torbacze to zwierzęta, które rodzą się na bardzo wczesnym etapie, ale siedzą sobie w torbie i przysane do gruczołu mlekowego matki bezpiecznie dorastają właściwego wieku, kiedy tę torbę mogą opuścić. Stekowce natomiast to ssaki, które składają jaja. No i jak tu nie kochać ssaków? Dzięki za kolejną wspólnie spędzoną odwróconą lekcję owocnej nauki i do następnego razu.